Znajdujemy się w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Iłowie Osadzie. W naszej szkole kształcimy przyszłych techników, leśników, informatyków C A D C A M, mechaników C N C oraz elektryków i handlowców. Kształcimy również w liceum ogólnokształcącym o profilu wizaż oraz branżowej szkole pierwszego stopnia. Technologie informatyczne zdominowały współczesny świat. Dokonania w dziedzinie, jaka jest informatyka, są obecnie wykorzystywane w różnych gałęziach przemysłu, urzędach, działalnościach gospodarczych czy też w życiu codziennym. Trudno wyobrazić sobie współczesnego informatyka bez rzeczowej wiedzy o technologii przyszłości. A druk trzy D to przyszłość, która zmienia się na naszych oczach. Jesteśmy w pracowni wizualizacji druku trzy D. Zastanawiasz się, na czym polega druk trzy D?
Druk trzy D to nowoczesny proces wytwarzania elementów o dowolnym kształcie, polegający na dodawaniu warstwa po warstwie materiału budulcowego. Z tej technologii korzystają między innymi motoryzacja, medycyna, budownictwo, a także branża odzieżowa.
W tej pracowni uczniowie poznają techniki programowania, modelowania i skanowania trzy D oraz w sposób praktyczny realizują swoje pomysły. Poznają podstawy projektowania trzy D w programie Solid Edge oraz sporządzania dokumentacji na podstawie tych projektów. Technologia, która umożliwia drukowanie skomplikowanych kształtów, zapewnia wysoką precyzję wykonania oraz znacznie skraca proces projektowania. Coraz częściej jest wykorzystywana również do produkcji seryjnej, zwłaszcza gdy chodzi o dostosowanie wybranych elementów do indywidualnych potrzeb klienta.
Jesteśmy w pracowni aplikacji webowych i sieci komputerowych.
Zajęcia w tej pracowni są ukierunkowane na aplikacje internetowe i bazy danych oraz sieci komputerowe.
W czasie zajęć w pracowni aplikacji webowych uczniowie poznają język H T M L, uczą się JavaScript, jak i P H P. Rozwijają swoje umiejętności wykorzystania programów użytkowych grafiki komputerowej, takich jak edytory grafiki, programy do tworzenia animacji oraz programy do przetwarzania innych mediów. Zdobyte umiejętności przyszli informatycy wykorzystują do realizacji własnych projektów, począwszy od prostych witryn internetowych, a kończąc na elementach wirtualnej rzeczywistości i rozbudowanych portalach.
Pracownia wyposażona została w niezbędny sprzęt umożliwiający przeprowadzenie zajęć z zakresu montażu, konfiguracji i konserwacji lokalnych sieci komputerowych. W ramach zajęć uczniowie uczą się zarządzać siecią, zdobywają wiedzę na temat zagadnień z dziedziny projektowania sieci oraz uczestniczą w lokalnej Akademii Cisco.
Leśnik prowadzi szeroko rozumianą gospodarkę leśną, zajmuje się hodowlą, ochroną, użytkowaniem i urządzaniem lasu.
Pracując na stanowisku leśniczego, trzeba też być trochę księgowym, magazynierem, logistykiem, natomiast praca w biurze to przede wszystkim system informatyczny Lasów Państwowych i związana z tym wiedza informatyczna.
Jeśli lubisz spędzać czas na łonie przyrody, pomyśl, może leśnik to dobry wybór.
Jesteśmy w pracowni ochrony lasu. Zadajmy sobie teraz pytanie. Czy wiesz, że leśnik jest gospodarzem lasu?
Dla nas, zwykłych śmiertelników, las to drzewa. Leśnik widzi las zupełnie inaczej, jako zbiorowisko różnych roślin, zwierząt i grzybów. Tworzą one uporządkowany, specyficzny ład.
W tej pracowni uczniowie poznają faunę i florę, czyli świat zwierząt i roślin naszych lasów. Wykonują tu ćwiczenia, podczas których rozpoznają i analizują owady pożyteczne dla lasu, ale też szkodniki żerujące na igłach, liściach, pod korą, jak i w drewnie. Działania z zakresu ochrony lasu zmierzają przede wszystkim do zachowania równowagi w przyrodzie.
Pomyślałeś kiedyś, że będąc w szkole możesz poczuć się jak w lesie?
Izba Przyrodniczo-Leśna to fragment lasu przeniesiony do budynku szkolnego. Można zobaczyć tutaj zwierzęta, grzyby czy owady, jakie spotkamy podczas wycieczki do lasu. Leśnik to nie tylko las, ale i nowoczesne technologie. Jesteśmy w specjalistycznej pracowni S I L P-u i urządzania lasu. Zastanawiasz się, co to jest S I L P?
Jest to system informatyczny Lasów Państwowych, który usprawnia pracę leśnika w terenie, jak i w biurze. Uczniowie w tej pracowni nabywają umiejętności obsługi specjalistycznego oprogramowania oraz narzędzi geodezyjnych.
Przyszły leśnik prowadzi szeroko rozumianą gospodarkę leśną, od uprawy przez pielęgnację aż po ścięcie. Podczas pielęgnacji określamy jakość drzew i usuwamy te niepożądane, a S I L P sumuje nam ilość metrów sześciennych wyciętego drzewa. Kiedy drzewostan osiągnie wiek rębności, przychodzi czas na ścinkę. Obecnie system informatyczny służy nam do sklasyfikowania surowca drzewnego, określenia ilości pozyskanego drewna i sporządzania dokumentacji. Proces ten rozłożony jest na dziesięciolecia. Zdobyte umiejętności mogą być wykorzystywane nie tylko w lasach państwowych, ale także w placówkach związanych z ochroną środowiska, architekturą krajobrazu, geodezją i kartografią, a nawet weterynarią.
Znajdujemy się w pracowni obróbki skrawaniem.
Zadajmy sobie teraz pytanie, co to jest obróbka skrawaniem?
Najprościej od zera do bohatera, czyli od kawałka metalu, drewna do gotowego produktu. Ale czy wiesz, że bez mechanika świat by nie funkcjonował?
Każdy mechanizm stworzony przez człowieka został wykonany przez mechanika w procesie obróbki skrawaniem. Praca operatora jest wykorzystywana w różnych gałęziach przemysłu: motoryzacyjnym, transportowym, a nawet spożywczym.
Przyszły operator obróbki skrawaniem zdobywa swoje umiejętności przy prostych pracach ręcznych na stole ślusarskim. Na tokarkach uczy się toczenia różnego rodzaju wałków, otworów, stożków, jak również robienia gwintów wewnętrznych i zewnętrznych. Tokarka, jaką posiadamy w naszej pracowni, pozwala nam wiercić otwory w różnych elementach ze zmiennymi prędkościami, jak również z wykorzystaniem imadła maszynowego. Zawód operatora obróbki skrawaniem jest w obecnych czasach poszukiwanym zawodem oraz dobrze płatnym.
Nowe technologie to nowe wyzwania. Jesteśmy w pracowni C N C. Zastanawiasz się, czym jest skrót C N C?
To nic innego jak komputerowe sterowanie urządzeń numerycznych. Obecnie programy komputerowe wspomagają proces produkcji. Od przygotowania poprzez wizualizację oraz testy aż do gotowego produktu.
Uczniowie w tej pracowni nabywają umiejętność pracy z oprogramowaniem oraz obsługi maszyn C N C.
W tej pracowni uczniowie poznają proces produkcji. Uczą się projektowania obiektów, elementów maszyn i urządzeń za pomocą oprogramowania C A D C A M. Dzięki tym programom można zaprojektować od prostych do złożonych elementów, które będą mogły być wykonywane na obrabiarkach sterowanych numerycznie. Tokarka C N C to maszyna, na której można w sposób automatyczny wykonać precyzyjne elementy z dokładnością aż do setnych milimetra. Maszyna do grawerowania jest zaś innym rodzajem urządzenia sterowanego numerycznie C N C. Działa ona na zasadzie wypuszczonej wiązki lasera, który graweruje i przecina materiał. Uczeń w trakcie zajęć poznaje budowę programu i ma możliwość tworzenia własnych projektów.
Przedstawiamy Wam ofertę Liceum Ogólnokształcącego o profilu wizaż i kosmetologia.
Jeśli lubisz dbać o siebie, interesują Cię nowe trendy w kosmetologii i odżywianiu, chcesz zmienić swój wizerunek, pomyśl, może ten profil jest właśnie dla Ciebie.
Chcesz wiedzieć, jak mieć piękną, zdrową i zadbaną skórę? Tego właśnie Cię nauczymy. Dowiesz się, jak przeprowadzić zabiegi z zakresu kosmetyki pielęgnacyjnej z wykorzystaniem nowoczesnego, profesjonalnego sprzętu. Nauczysz się, jak dobrać kosmetyki do typów urody i każdego rodzaju cery. Zapoznasz się z najnowszymi trendami i kanonami piękna oraz dowiesz się, jak ukryć niedoskonałości. Nauczymy Cię dobierać odpowiednich kosmetyków, narzędzi, lampy i innych urządzeń przydatnych do pracy. Kosmetologia jest dziedziną prężnie rozwijającą się, a rynek usług kosmetycznych nieustannie powiększa się.
Absolwentów przygotowujemy na studia z zakresu kosmetologii, biologii, dietetyki, fizjoterapii oraz rehabilitacji.
Po ukończeniu naszego profilu możesz znaleźć zatrudnienie w gabinetach kosmetycznych, medycyny estetycznej i odnowy biologicznej, salonach urody, spa i drogeriach.
W ramach zajęć będą realizowane przedmioty w zakresie rozszerzonym z języka angielskiego i biologii.
Gwarantujemy zawód.
Nie sprawiamy zawodu.
Dołącz do nas!